Siemandero, ziomali, ja jestem xnif, na kanale, dzisiaj gramy w LEGO Star Wars. Dobra, już nie będę się rozpowiadał na temat LEGO Star Wars, ale dowiedziałem się, że dopiero teraz oczywiście, jak sobie się dowiaduję wcześniej rzeczy. W piątek wyjeżdżam na 5 dni na narty. Nie będzie z tego vlogów tak samo jak kiedyś był fail z tym, z vlogami z wakacji nad morzem, ale postaram się jak najwięcej uwiecznić na Instagramie. Także wbijajcie na Instagrama, tam na górze macie, jak mnie zaobserwujecie, macie na górze, jak wchodzicie na Instagrama relacja. Tam wszystko będzie właśnie na relacji. Postaram się jak najwięcej Insta-snapować, czy jak to się w ogóle nazywa. Ale dobra, zaczynamy. Będą filmy, postaram się nagrać, a jeżeli nie będzie, znaczy będą... Nie będą, nie zakładam, że będą codziennie, ale przynajmniej dwa filmy powinny się pojawić podczas wyjazdu. No zresztą, dobra, kurde. Ej, tam była jakaś przydatna porada, kurde. Tam było coś L-Shift.
Ruszamy, ruszamy!
No dobra, wy to pamiętacie, że w poprzednim odcinku i padły osłony, bo my je wyłączyliśmy, także teraz zakładam, że będzie, no.
Co mówił Snap? Kto pierwszy?
Dobra, więc mamy Poe, tak, to jest Poe, a ten drugi to jest Snap, tak, Snap Wexley, Poe Dameron. I teraz tak, idziemy tam, dobra, ten gościu się znowu...
Ej, co jest temu droidowi? Spaliło mu się coś ważnego w module kognitywnym. Dasz może radę załatwić mi nowego droida na wypadek, gdyby tego nie dało się doprowadzić do porządku? Jasne, przecież nie możemy nikogo zostawić.
Przecież
To muszą być zapasowe droidy astromechaniczne. Typowe, nigdy się nie przepalają, jak zbieramy się do czegoś nudnego.
He. Dobra, zakładam, że tam mamy iść, bo tam jest ten. Ale w ogóle zgadnij, czemu się... Znaczy, akurat doprowadzisz go do porządku, nie? Jak masz, jak rozwaliłeś mu głowę, no.
Myślałem, że będziesz już w połowie drogi, Snap.
Pomagam przyjacielowi przy drodze.
Snap.
No super, i którą wybrać? Poe, sprawdzisz tę skrzynię? No pewnie. Tak, pomogę ci ją otworzyć.
Cieszę się.
Do samodzielnego montażu.
Dobra.
Pewnie.
Mogę dwa droidy zrobić. Trzy.
Dobra, Zielony. Obyś był gotowy do działania.
No.
Chodź, masz bazę najwyższego porządku do wysadzenia.
R4, P4, 4. Mogę szybciej? Nie. Okej, mogę.
Nie wiem, czy wytrzymam aż taką presję.
Nie musisz się śpieszyć, Wexley. Wiem, wiem. Dzięki. Ten mój to złom. Wprowadzisz mojego nowego kolegę na pokład?
Dobra, w drugą stronę. O matko, co że... Coś mi gardło dzisiaj łapie, nie wiem. A dzisiaj będę dużo gadał, <laughs> niestety. Będzie dużo nagrywania, dzisiaj dwa odcinki też nagrywam.
Skakuj.
Tak jak mówiłem, nie mogę wam zapewnić codziennie odcinków, ale przynajmniej postaram się tak prawie codziennie. Lecimy. No.
Czarny dowódco, prędkość podświetlna na twój znak. Przyjąłem. Czerwoni, niebiescy, za mną. Nadświetlnej.
Co oni robią? <laughs> To jest taniec w nadprzestrzeni, czy co? Tak. O, tak! Świetny pilot. Świnia! O kurde. Dobra.
Nadlatują myśliwce TIE! I rakiety!
O nie.
Dać jakąś osłonę, żeby je zgubić. Trzymajcie się blisko zbocza i próbujcie strącić te ich rakiety w locie. Szczególnie jeśli lecą za mną.
Ho. Dobra, szczelamy i szczelamy w ogóle. O nie. Dobra. Okej, jest spokój.
To nasz cel! Oscylator! Jak się nie uda, nie będzie więcej ruchu oporu, więc liczę, że zdążyliście się rozgrzać. Nie wiem jak inni, ale ja wręcz gotuję się do walki, czarny dowódco. Jest mi ciepło jak w brzuchu Tantana!
Kogo?
Jednej ryski musimy użyć torped. Tam! Zdaje się, że te myśliwce sił specjalnych mogą nam paru użyczyć. Komputer wybrał parę potencjalnych słabych punktów.
Dobra.
Celujcie w nie, jak już się dozbroicie.
Czyli tak standardowo. Czekajcie, chcę zobaczyć, co to jest.
Rakieta mi dyszy przy dyszy, może ją ktoś zestrzelić? No, na moim ogonie też jedna siedzi. Niech ktoś ją przechwyci.
Czekaj, co to jest? Aha. Nie wiem, co to jest, ale okej, mogę sobie zrobić. Co jest? Ja nie chciałem się rozbić, halo. Szybko.
Rakieta mnie namierzyła. Niech ktoś ją zestrzeli. Rakieta ciągle mnie goni.
No poczekaj.
Zbliżam się do celu.
O, o, o.
Dzięki. Jak na mój gust było stanowczo za blisko.
He. Dobra. Daj mi to. No daj im, dobra, wziąłem. I lecimy. Bum!
Wielkie uszkodzenia. Musimy spróbować z innym celem.
Ściga mnie kilka celów. Nie będę narzekać na małe wsparcie.
Mam ich w puszce teraz!
Cholera.
No nieźle!
Okej. No kurde, nie trafiłem, Boże. Okej, tutaj mogę. Kurde, nie umiem w tym. To jest słaba też taka mechanika latania.
Testujcie inne punkty!
Kolejna wieżyczka rozwalona!
Dostałem! Wszystkie systemy padły!
O nie.
Długo drasnęliśmy. Trochę czarno to widzę, czarny dowódco.
<laughs> Ale śmieszny żart. No po prostu. Wow.
Nic z tego! Wszystkie skrzydła! Przerwać atak i wycofać się! Będziemy potrzebowali pomocy.
Nie, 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 nie.
A, prosto w cel, ale bez efektu. Mamy spore towarzystwo, ekipo!
A teraz mnie rozkujesz i wyjdziesz z celi, zostawiając otwarte drzwi.
Co powiedziałaś?
A teraz mnie rozkujesz i wyjdziesz z celi, zostawiając otwarte drzwi.
Oglądałem.
Rozkuję cię teraz, a potem wyjdę z celi, zostawiając otwarte drzwi.
Pomożesz mi stąd uciec.
Pomogę ci stąd uciec.
Dobrze, mam dla ciebie kilka drobnych zadań.
Mogę się w niego zmienić, ale fajnie. O Jezus, nie chciałem. Dobra. A ty przyjdziesz tutaj ze mną, czy nie? Pff, nie, raczej nie. Czekaj, czy na pewno on nie może? Może. Aha.
No. Dobra, widzę, że nie może. Czy ja to mogę? Nie. Tylko jego mi się udało, ale... Kurde no. Cały czas nie rozumiem, dlaczego nie mogę używać mocy, jakiej na niego użyłem, no. Trochę bez sensu.
Masz jakieś plany po swojej zmianie?
Może podskoczymy na strzelnicę?
Nie trzeba. Na ostatnim teście trafiłem 3 na 20.
Kurda.
Jak? To nowy rekord bazy!
<laughs> Jo! Co? Świetni wyszkoleni. 3 na 20. Ta gra mnie załamuje.
Zaczekaj tam chwilę.
Zaczekam tu chwilę.
Wiesz, nie musisz powtarzać każdego mojego słowa.
Nie muszę powtarzać każdego twojego... O.
Wchodź na górę.
Dziwne to jest, że on sobie sam może, znaczy...
Wczoraj się naczytałem na temat przesłuchiwania. Tylko nie rozumiem, w jaki sposób udrożniona wentylacja ma nam pomóc w wyciąganiu informacji.
To przedmuchiwanie, pusztaku.
A, to by wyjaśniało, dlaczego przewody się nie przetykają, kiedy na nie krzyczę zacznij gadać!
Boże! Dobra, ale dokończę. To jest trochę niefajne, że on jest pod transem jej i on słucha tylko jej, a jeżeli ja z nim steruję i ona mi nic nie powiedziała, no to to trochę niefajne, ale okej. Cóż. Dobra, gitara siema, idź pan, kurna misto, no. Wjazd na chatę. Czekaj, ja chcę zobaczyć coś do zbudowania. Dobra, próbujemy na razie tutaj. To jakaś wieżyczka widzę, no to... Aha, dobra, okej, czyli fajnie wyszło. No widzicie, on może sobie robić co chce. Znaczy, ja nim robię co chcę, ale to nie o to chodzi.
Pomóż mi dostać się na drugą stronę.
Oczywiście.
Oczywiście, no, przynajmniej nie powtarza. <laughs>
Szybko! Przedostań się tam i wypuść kładkę.
No! Hej! Właśnie, nim mogę się poruszać tego między tymi. Tak? Mam nadzieję, że mnie nie będą bić.
W nogi! Znowu ma zły humor!
<laughs> No, zniknęła mu więźnica. To teraz ma zły humor. A, zmienili mu postać. Dobra, poczekaj, chcę zobaczyć, czy... A jak ona tutaj przyjdzie, to on będzie ją bił? A, dobra. <laughs> No to do widzenia.
Broń jest prawie naładowana. Wkrótce ruch oporu będzie jeszcze. Pytam, bo jest taka jedna kosmiczna knajpa, w której raz trafiłem na fatalną obsługę. Słuchaj, mówiłem już, że nie poślemy tam szturmowców, więc czemu sądzisz?
O Boże, nawet nie wiem, gdzie oni to mówią. Aha, dobra, muszę nią. Of course.
Tu się musimy rozdzielić.
To poczekaj tu na mnie. O nie, on to może tam za... Przecież nie, o Jezus, co on tu... Czekaj. Aha, wiem. Wiem, co mam zrobić. Teraz to i to się podniesie. Dobra, ona musi teraz tutaj przejść. On go tam torturuje, ale to nie widzę, żeby to było torturowane. Aha. Czyli to nie tak działa, okej. <laughs> Już myślałem, że tak działa, no to jest na odwrót. Bardzo śmieszne twórcy.
Nie wiem, co zrobiłeś, ale coś dobrego. Dobrze, to teraz w drugą stronę.
No widzicie, on powinien robić tylko co ona mówi, on sam myśli. On jest w transie, no to...
O to chodziło.
Tak, nie wiem, ale dobra. Tutaj co ja mam zrobić? Aha, ona tam ma się zawiesić, no. Aha.
Dawaj, przechodź.
Okej. Dawaj, przechodź. A, może byś powiedziała jakiś... Nie wiem. A dobra, nie będę już się wypowiadał. Gitara siema.
Dobra. <clears throat> A, jakby ktoś chciał, nie wiem, spotkać mnie jakkolwiek, coś, nie wiem. Na Instagramie będzie, gdzie, powiem, gdzie będę, także wbijajcie na Instagrama, link w opisie jest. A jeżeli nie chcecie, nie wiem, klikać albo cokolwiek, jesteście leniwi, tak jak ja, to tego, co on ma tutaj? Nie wiem. Aha, bo on ma ze mną wejść. <laughs> O matko. To na Instagramie, to możecie sobie wpisać po prostu w Instagrama xnifyt, wszystko z małej, i macie tego. Macie mój, no zdjęcie profilowe, tak jak na kanale, czyli moja główka z Minecrafta. Nagrywam. Ja nie mogę.
Idź na prawo i na mnie zaczekaj. Pomogę ci jakoś przejść na drugą stronę.
Okej. Dobra, dawaj, wbijaj. Dobra. Teraz tak, na Instagramie będzie, nie wiem, o kurde, znowu. Na Instagramie będzie po prostu, gdzie ja jadę. Znaczy, ja już wiem, gdzie jadę, ale po prostu nie pamiętam nazwy. Po prostu kojarzę miejsce. Aha, dobra. Trzeba jego. A ten gdzie polas? Tak, kurde, na pewno. A nie, czekaj. Co ja miałem z nim robić? A, f. No siema, chłopaki! Ja se tylko tutaj małe rzeczy rozwalę. Nie przejmujcie się. Ja sobie tylko tutaj pobuduję drabinkę na górę. Wcale nie dlatego, żeby pomóc. Fajnie. Ale Robuś, nie wchodź. No nie, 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 Robuś, nie. Proszę. On tu przeskoczy? Oczywiście, że nie. I tak, teraz muszę znowu wchodzić, kurde. O, dobra, muszę tutaj zestrzelić. No. Kurde. No. Robuś, nie. No dobra, weź co tam chcesz i pójdź.
Przechodź!
Dobra. Rozumiem. I on tutaj teraz musi wpisać.
Skorzystać z tego terminalu?
No widzicie, tutaj się normalnie do niego zwróciło, nie? A tam wcześniej to tak kurde, już nie pamiętam, jak to było, ale dobra. Tak wiecie. Tak po warszawsku.
No to już chyba nie będziesz mi potrzebny.
Już sam jestem z Warszawy. I ty go zostawisz tutaj? Super. Brawo, gratuluję. Kur...
A, jeszcze jedno. Przestań być zły.
Zaraz, mam przestać być zły? Przecież jestem szturmowcem! Ej, ty, wracaj!
Pff.
Szturmowcy nam nie odpuszczą. Trzeba się z tym liczyć.
Pff.
Coś ci jest?
Co wy tu robicie?
Wróciliśmy po ciebie.
Teraz ucieczka, czułości potem. Mój kumpel ma torbę wybuchowych niespodzianek.
XD.
Użyjmy ich.
Dobra. Nie ma sprawy.
Ach, młoda zna się na rzeczy.
Dobra. Lecimy teraz Haniem Solo. Ej, mam oświetlenie. Nie wiem, jak oświeciło mnie. Han to jest męskie imię Hania. Hanna. <laughs>
Zatrzymać ich!
Pozdrawiam Hanię.
No, to nas przejrzeli.
Dobra, dawaj go.
No to nici z zaskoczenia.
No.
Teraz pytanie, co nam pozostało.
Nie wiem, ucieczka.
Dobra, dobra, wiem, że tę trzeba obrócić, Chewie.
No to właśnie obracam. Problem. Ale co ja w ogóle w końcu mam tutaj zrobić? Tam na górze. Tam pokazuje mi co, aha, okej. <laughs>
Dobrze, zmontujmy na to sympatyczną wielką bombę.
Jej!
No, jeszcze trzy takie i już nas tu nie ma. I całej okolicy też.
Hehe. Dobra. Ty droid, idź pan nie ode mnie. Dlaczego on ich nie zabija na hita z tego pistoletu? Przecież wystarczy, żeby jeden raz. No to ręką im zabić, kurde, na raz, no. Przecież powinno to blasterem na raz, kurde, trafić i już. Kurde, zostaw mnie. No. Aha, tam nie dosięgnę. Nie wiem, jak się świeci.
A tego nie rozwali, tak?
Wróg namierzony!
Samą dwójką. Dobra. Okej, tu oczywiście okularki. Czy nawet widać już od razu, że to jest tego do łapania. No. No i teraz dopiero mogę. Dobra, szybko ładuj. Aha, dobra, ten ma to rozwalić. Oczywiście trzeba myśleć jak Chewbacca, wszystko rozwalić. Trzeba. No i kolejna bomba. <clears throat> Lecimy dalej. Aha. Tu nie ma gdzie dalej, chyba że na dół teraz. No dobra. Tak? No, no tędy. O, wy. No dobra, to trzeba jakąś postać małą, to nic. Dobra, gitara siema. O nie, przyszły posiłki. Ej, czemu on mnie nie widzi, no? No, no, zabił mnie! Co za... No. Chodź, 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 kurde, no i nie trafiłem.
Spróbuj wyciągnąć stamtąd tego droida. Może nam się przyda.
Którego? A skąd? A, tu. Nie wiem, tam. No, weź to rozwal, no. No i mamy nową postać. Droid wartowniczy. Hej, jak on jest wartowniczy, to powinien nas bić. W ogóle jak kogoś się nazywa wartowniczy, to powinno mu się dać przynajmniej jakąś broń, a on nie umie bić nawet. Jak droid wartowniczy, widzę właśnie.
A dobra, on już nie umie budować. No dobra, kolejna bomba jest teraz ostatnia. I gdzie ona może być? Chyba po drugiej stronie, no bo to było najlogiczniejsze. Nie myślę, że ja cię nie widzę. Dobra.
To już ostatnia, Chewie.
A gdzie? Gdzie mam ją? Dobra, tam coś jest przynajmniej. Tyle widzę. Okej, tu albo tu. Dobra, spróbujemy tu. No dobra. Zawsze spoko. Robuś, no nie. No i teraz tutaj mam nim. Aha. Potrzebujemy... O Jezus, teraz będę szukał. No dobra, jest. O, to jest droid wartowniczy, no. Pff. Daj, teraz przylezą, no oczywiście.
Ten droid będzie ciągle wzywał posiłki, jeśli się nim nie zajmiemy.
To trzeba się nim zająć, no. Trudne. Dobra. Weź pan, idź. No. No. Rozwal go! Czemu nie mogę go rozwalić? Dobra. No. Dobra. No tylko, że tamten teraz poszedł stamtąd, no nie wierzę. Dobra, mamy. No, nie, dobra, idź pan. Już nie będę się tu przejmował. Aha, to cały czas jest to tutaj. <laughs> O matko. Bez sensu, ale spoko. W ogóle nie trzymany jest, a odkręcony. Czy... Robuś, ale nie przychodź już. I zamknij drzwi. Drzwi. Wszystkie taśmy mi zabrał. Dobra, ostatnia. I proszę bardzo. Teraz co, zwiewamy czy co? Okej. <laughs> Tak myślałem. Synek. Kurde.
Han Solo.
Twego syna już nie ma.
Snoke wykorzystuje tylko twoją moc. Kiedy dostanie, czego chce, zniszczy cię. Wróci do domu. Tęsknimy.
No bo dom! Spadaj teraz, weź rozwal ten most! No niech on spadnie, nienawidzę go. No dobra. Bardzo rozrywkowa torba. <laughs> Ej, właśnie, może tego. Będę nazywał achievementy tego, znaczy będę nazywał odcinki achievementami. Ten odcinek będzie się nazywał Bardzo rozrywkowa torba. O, no dobra. Więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na mojego Instagrama, który link macie w opisie. I zapraszam też na mój serwer Discorda, jeżeli lubicie sobie na przykład ze mną pograć albo z innymi z naszej społeczności. <laughs> I zostawcie subskrypcję. Skrzynka elektryczna? Dobra. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco z moimi filmami i kliknijcie też ten dzwonek obok, jeżeli już zasubskrybowaliście, żeby dostać powiadomienia. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Siemano.